Dzień dobry, Michał Podsiedlik. W ramach następnej pigułki wiedzy z Expert for You odpowiemy sobie na pytanie, jak prawidłowo rekompensować pracę w tak zwaną wolną sobotę. Warto podkreślić, że praca w tak zwaną wolną sobotę, czy też inny dzień wolny wynikający z zasady przeciętnie pięciodniowego tygodnia pracy, musi być rekompensowana w jedyny sposób przewidziany przez przepisy Kodeksu pracy, a więc udzieleniem innego całego dnia wolnego do końca okresu rozliczeniowego w terminie uzgodnionym z zainteresowanym pracownikiem. Nie ma tutaj innej możliwości takiej rekompensaty, więc jedyną dopuszczalną formą przez przepisy jest udzielenie innego całego dnia wolnego. Warto podkreślić, że pracownik nie może zrzec się prawa do tego innego dnia wolnego. Nie ma też możliwości podpisywania z pracodawcą różnego rodzaju porozumień, że w zamian za zrzeczenie się przez pracownika tego innego dnia wolnego pracodawca zapłaci wynagrodzenie z dodatkiem. Takie porozumienie byłoby absolutnie nieskuteczne, niezgodne z przepisami prawa pracy. Nie ma też tutaj znaczenia, jak długo praca w taką tak zwaną wolną sobotę, czy inny dzień wolny z tytułu przeciętnie pięciodniowego tygodnia pracy miała miejsce. Czyli bez znaczenia, czy ta praca była wykonywana przez godzinę, cztery godziny czy osiem godzin, zawsze w ramach rekompensaty będzie udzielenie tego innego całego dnia wolnego. Jedyny temat, który pracownik może tutaj negocjować, to termin, w jakim ten inny dzień wolny będzie udzielony. Pod warunkiem, że będzie to miało miejsce najpóźniej do końca okresu rozliczeniowego. Tylko wyjątkowo możemy wyobrazić sobie sytuację, że nieudzielenie tego innego dnia wolnego nie będzie stanowiło wykroczenia, za które inspektor pracy nie będzie pracodawcy karać mandatem. Są to sytuacje, kiedy tak zwana wolna sobota czy inny dzień wolny wynikający z przeciętnie pięciodniowego tygodnia pracy przypada na ostatni dzień okresu rozliczeniowego i nie ma możliwości, aby pracownikowi udzielić tego innego dnia wolnego, gdyż ten okres rozliczeniowy właśnie w tym dniu się kończy. Inny przykład to sytuacja, kiedy tak zwana wolna sobota, czy ten inny dzień wolny z tytułu przeciętnie pięciodniowego tygodnia pracy miała miejsce jeszcze w trakcie trwania okresu rozliczeniowego, ale bezpośrednio po pracy w takim dniu, tak zwaną wolną sobotę, pracownik nam się rozchorował na tyle poważnie, że aż do końca okresu rozliczeniowego przebywał na zwolnieniu lekarskim. I tutaj znów udzielenie tego dnia wolnego nie było możliwe ze względu na zwolnienie lekarskie, na którym pracownik przebywa. I tutaj też wyjątkowo pracodawca mógłby wypłacić wynagrodzenie z dodatkiem. Natomiast w pozostałych sytuacjach, poza tymi wyjątkami, No, jedyną dopuszczalną formą jest udzielenie innego całego dnia wolnego. Na zakończenie chciałbym jeszcze zaznaczyć, że takie polecenie pracy w tak zwaną wolną sobotę, czy też innym dniu wolnym z tytułu przeciętnie pięciodniowego tygodnia pracy nie wymaga żadnej szczególnej formy. Takie polecenie może być wydane e-mailowo, es em esowo, ustnie, wideokonferencyjnie czy w trakcie rozmowy telefonicznej. Także kwestie uzgodnienia terminu odbioru tego dnia wolnego też nie wymaga formy pisemnej. Tutaj strony mogą w dowolny sposób, na przykład ustnie, umówić się, że odbiór tego dnia wolnego nastąpi w takim to a takim terminie i to też jest jak najbardziej dopuszczalne. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejną pigułkę wiedzy z Expert for You.